Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pójdziemy sobie do Seby, zobaczymy, co u niego słychać, no i zamówimy sobie jakieś danie obiadowe, którego jeszcze nie testowaliśmy, także zapraszam. Dobra, moi drodzy, ja już jestem u Sebastiana. Cześć, Sebastian.
Cześć.
Co tam u ciebie słychać?
No w porządku.
Schudłeś coś?
Nie.
Co tam dzisiaj porabiałeś? Dentysty byłeś?
Nie testy wiem, no.
A, boli cię ząb?
No.
Aha, jemy dzisiaj coś? Jakiś obiad? Masz ochotę?
Gdzieś.
No to zamówimy sobie i zapraszamy za chwilę. Zamówiliśmy sobie już zestaw dnia z Domowe Smaki w ratuszu na rynku w Kielcach. Taki zestaw dnia, obiad plus drugie danie dwadzieścia pięć złotych, więc bardzo tanio. No i zobaczymy, czy tam będzie. Już dziewczyna jedzie z zamówieniem, także zapraszam za chwilę. Dobra, mamy już nasze drugie dania, tak się oto prezentują. Weź, Sebastian, swoje. Tutaj mamy zupka. I w drugie danie mamy jakiś medalion z ziemniaczkami, no i z surówkami. Co to jest za zupa?
Zobaczymy.
Zaraz zobaczymy, co to za zupa.
To, to słońce jest śliczne.
Zapekowane bardzo. No, mocno.
Jest
Co? No mocno. Udało nam się otworzyć. I co to jest za zupa?
Chyba...
Ogórkowa?
Chyba jakaś fasolkowa chyba.
Jaka?
Fasolę widzę ma. Fasolę ma. Fasola jest.
O, fas fasola po bretońsku, ziemniaczki, kiełbaska,
I ziemniaki.
ziemniaki i... Yy...
Taka, zobaczymy.
Jak to smakuje?
Dobra, no.
I, i jaka to jest? Ogórkowa?
Nie, fasolowa chyba.
Zobaczcie sobie, moi drodzy, naprawdę treściwa zupka, gęsta. Mamy tutaj mnóstwo tej fasolki, ziemniaczków. Yy, tutaj pływa również kiełbaska. Tylko co mówiłeś, Sebastian, że nie słona?
No, to...
Mało słona?
Mhm. Dobra, no, tak, dobra.
A, a przyprawić trzeba jeszcze pieprzem?
Ja przyprawiam, jak chcesz.
A. Dobra, moi drodzy, więc spróbujmy jej sobie. No powiem wam, że zupka kapitalna, gorąca, treściwa, dużo tam składników, fasolka, ziemniaczki, tak jak widzieliście, pełna smaku, aromatu. No tylko, że można by było troszeczkę to doprawić, sól, pieprz, no i idealnie. Porcji też tutaj, jak zobaczcie, nie żałują, zalana pod samo wieczko, duży pojemnik, także na pewno tym pojecie. No i jak, Sebastian, dobra zupka?
Dobra.
Smakowało?
Tak.
Cieplutka, w sam raz na takie zimne dni jak dzisiaj, tak?
No, to nas.
No i przejdźmy sobie do drugiego dania. Sebastian, otwórz to. Zobacz. Co?
Ciężko się to otwiera, nie?
No.
Trzeba noża. Ale za to jest na, naprawdę dobrze zapakowane i jest cieplutkie. Także to trzeba przyznać na duży plus, bo pani przywozi i jecie od razu cieplutkie danie. No i urwij tą folię. O, tak. No i co my mamy tutaj w środku? Pokaż. Yy, mamy marcheweczkę, mamy yy, kapustę białą jakąś, yy, chyba kolesław. Yy, a to co to jest?
No chętna chyba coś.
Marchewka jakaś też. No i tutaj yy, pyrę z medalionem. Yy, no i spróbujemy. Spróbuj to, Sebastian.
No.
Ziemniaczki najpierw. Jakie maślane? Cieplutkie?
Mhm.
Yy, a to medalionu sobie spróbuj. Tutaj suróweczki. Jak to smakuje?
Dobra, to są nieprawione.
Jak?
To były doprawione słowo.
Słabo doprawione. To, tak jak zupa. Tutaj trzeba doprawić i tu trzeba doprawić, tak?
No.
A tego medaliona spróbuj, zobaczymy, co to jest.
No już.
Ale z czego to mięso?
Nie wiem, jakieś nie. Nie wiem z czego.
I co to za mięso? Z kurczaka?
Chyba nie, nie wiem z czego.
Nie wiesz?
Dobra, dobra.
Dobre? Chrupiące? Yy, I zjesz to całe, czy nie dasz rady?
No nie.
Zjesz? A surówki świeże? Chrupiące?
Tak.
Yy, to co byś tutaj yy, poprawił w tym daniu?
No to chyba bardziej tylko. Trochę bym cię doprawił.
No.
No. Tak to dobre.
Tak to dobre, dobra. No i mamy moje drugie danie, jak widzimy medalion, yy, do tego ziemniaczki, no i suróweczka, tak samo jak u Sebastiana. Spróbujmy sobie tego. Próbujemy. No ten medalion to nie mój gust, konsystencji takie papkowate, luźne. Mi to średnio smakuje. Spróbujmy tych ziemniaczków. No te ziemniaczki powiem wam, że wystarczy dosolić, bo są bardzo mdłe i byłyby git. Spróbujmy sobie jeszcze tych zestawów surówek. No te surówki naprawdę bardzo dobre, lekko słodkawe. No Sebastian już zjadł całe danie. Najadłeś się tym?
No tak, najlepiej, no.
Pod korek?
Tak.
Czy jeszcze byś zjadł?
No i nie.
Jak ci to smakowało?
No tak średnio powiedzmy.
Średnio?
Te, te mięso jest takie mgłe, mgłeczne, mięso jest takie.
To, to, to mięso średnie, nie?
No.
Takie w konsystencji takie luźne.
Mhm.
Mi też to właśnie nie podchodziło. E, to jaką ocenę dajesz?
No, sześć i pół.
sześć i pół na dziesięć, dobra. No powiem wam, moi drodzy, że ja tak na zachętę daję siódemeczkę. E, lekko poprawić detale, bardziej doprawić te dania. No i myślę, że będzie ok. To pewnie zależy, na co się trafi, bo trafiają się pewnie i dobre dania. My dzisiaj trafiliśmy na te medaliony, które średnio nam posmakowały, ale myślę, że jakbyśmy trafili na co inne, mogło, mogłoby nam posmakować. Także to byłoby na tyle. Jak odcinek jak się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej.